Witam Was serdecznie i zapraszam do obejrzenia kursu, w którym pokażę, jak zrobić taką sympatyczną sówkę. Taka sówka może być elementem naszyjnika, breloczka lub kolczyków. Do jej wykonania potrzebny jest przede wszystkim sznurek. Ja zdecydowałam się na trzy kolory. Jest to sznurek grubości 1,5 mm, powlekany, ale można taką sówkę zrobić i z kordonka, i ze sznurka do makramy, i właściwie z każdego innego. Zasada jest taka: im grubszy sznurek, tym większą zrobicie sówkę. Następny element to dwa koraliki z odpowiednią wielkością dziurki, będą to oczy sowy. Ja użyję czarnych 6 mm. Pomocny będzie Clay Magic do zabezpieczenia końców sznurka, nożyczki do przycinania i taśma klejąca. Materiały do wykonania takiej sowy znajdziecie w Pasarcie. Link pojawi się w górnej części ekranu. Teraz przycinam dwa sznurki na długość około 20 cm, związuję je na końcach i przyklejam do blatu. Przycinam 8 sznureczków na długość około 70-80 cm. W moim przypadku są to dwa żółte, dwa zielone i 4 niebieskie. Składam na pół sznurek, pętlę przekładam pod spodem, chwytam od góry końca sznurka i przekładam przez pętlę. W ten sposób montuję wszystkie sznureczki. Tak jak widzicie, kolory układam symetrycznie po obu stronach. Pierwszy sznurek od lewej przekładam po skosie na prawą stronę i przyklejam taśmą. Biorę drugi żółty sznurek z lewej strony i owijam go wokół tego po skosie. Robię coś w rodzaju pętelki. Gdy będziecie używać cienkiego kordonka, pętelkę należy wykonać dwa razy. Biorę kolejny sznurek i robię kolejną pętelkę. W ten sposób powstanie 7, aż dojdę do środka. Porządkuję sznurki i przyklejam na chwilkę taśmą. Biorę pierwszy sznurek z lewej strony i przyklejam go po skosie nad żółtym. Robię kolejny rządek. Każdy sznurek najpierw naciągam, tak by nie było luzów między pętelkami. Gdy dotrę do środkowego niebieskiego sznurka, odklejam żółty, czyli pierwszy, na którym powstawały pętelki, czy ten, który był bazą, i owijam go wokół sznurka, który znajduje się nad nim. Teraz to samo z drugiej strony. Pierwszy żółty sznurek z prawej strony prowadzę po skosie i przyklejam. Teraz wykonam na nim pętelki.
Drugi żółty sznurek i kolejne pętelki. Tak jak wcześniej odklejam żółty sznurek, ten, który był bazą, i owijam nim żółty sznurek, który znajduje się nad nim. Zaciskam i układam pętelki. Teraz muszę połączyć obie części. Prawym żółtym sznurkiem wykonuję pętelkę wokół lewego żółtego sznurka. Wykonam teraz podstawowy splot makramowy używany w bransoletkach. Prawy sznurek idzie nad dwoma środkowymi, na nim kładę sznurek ten z lewej strony, przechodzę nim pod spodem i wyciągam przez pętelkę. Zaciskam i naciągam sznureczki. Tą czynność powtarzam 6-7 razy, zaczynając raz od prawego, raz od lewego sznurka. Zaciskam i naciągam sznureczki. Teraz zajmę się dwoma sznureczkami po lewej stronie. Pierwszy turkusowy sznurek owijam wokół drugiego, tworząc oczywiście pętelkę. Powtarzam czynność 8-9 razy. Jak w odbiciu lustrzanym, to samo wykonuję z drugiej strony. Pierwszy sznurek z lewej strony idzie najpierw nad, a następnie pod tym drugim turkusowym. Pamiętajcie, by ilość pętelek po obu stronach była taka sama. Teraz czas na oczy sówki, czyli na koraliki. Nawlekam je na drugi sznurek od środka. By sobie to ułatwić, polecam pokryć końce sznurków klejem Magic, poczekać, aż troszeczkę klej wyschnie, następnie tak zrolować i ugnieść. Dzięki temu koniec sznurka łatwiej przejdzie przez dziurkę koralika. Przyklejam teraz taśmą turkusowe sznureczki, które tworzą obrys kształtu głowy sówki. Na sznurku po lewej stronie będę robić kolejne pętelki. Najpierw 4 niebieskie, potem 2 żółte.
Nim zacznę kolejny rządek, porządkuję sznurki i zaciskam pętelki. Drugi turkusowy sznurek jest bazą do kolejnego rządku z pętelkami. Wszystko przebiega tak jak przy pierwszym rządku. Najpierw 4 niebieskie sznurki, następnie 2 żółte. I oczywiście znów jeszcze raz podciągam sznurki. Taśma jest bardzo pomocna, pozwala przytrzymać je w odpowiednim miejscu, tak by sznurek był napięty. Znów robię porządek ze sznurkami, starając się je ułożyć i zacisnąć. Teraz ostatnia turkusowa pętelka w tym rządku. Dwa niebieskie sznurki przesuwam na bok i przyklejam taśmą, żeby mi nie przeszkadzały. Ten niebieski sznurek będzie bazą do kolejnego rządku z pętelek. Odklejam górny turkusowy sznurek i robię ostatnią pętelkę. Przekładam niebieski sznurek na lewą stronę i zaczynam następny rząd. Teraz żółty sznurek będzie bazą do robienia pętelek. Przekładam drugi żółty sznurek na lewą stronę i zabieram się za kolejny rządek. Tu jest ważny moment. Nie odklejam górnego żółtego sznureczka, pozostawiam go przypiętego na lewej stronie. Teraz rządki będą się skracać. Sznurki, które będą bazą dla pętelek, pozostawię przypięte po lewej stronie.
Ostatnia niebieska pętelka po prawej stronie. Przyklejam taśmą sznurki, bo nie będą teraz potrzebne i zabieram się za lewą stronę. Dla przypomnienia, turkusowy sznurek przyklejam do blatu z lewej strony, na drugim sznurku robię pierwszą pętelkę, następnie sznurek przyklejam po prawej stronie i wykonuję rządek. Następnie odklejam drugi turkusowy sznurek i teraz on jest bazą dla kolejnego rządku. Gdy dochodzę do końca, odklejam turkusowy sznurek i robię ostatnią pętelkę w tym rzędzie. Dwa niebieskie sznureczki po lewej, podobnie jak te po prawej, odsuwam na bok, a kolejne będą bazą dla następnych rządków. Wszystko odbywa się tak samo jak po prawej stronie. W ten sposób tworzę brzuszek sowy. Ostatnia niebieska pętelka i gotowe. Teraz mogę zrobić skrzydełka. Jak się pewnie domyślacie, zrobię je z tych niebieskich sznureczków, które pozostały po dwóch stronach brzuszka. Sposób wykonania jest taki sam jak przy obrysie główki z turkusowych sznureczków. Sznurek z lewej strony przechodzi na prawą, zawsze najpierw nad sznurkiem, następnie pod nim i wychodzi pętelką.
W ten sposób należy wykonać tak mniej więcej 12-15 pętelek. Teraz druga strona analogicznie z prawej strony na lewą. Sznurek zawsze idzie górą, następnie dołem i wychodzi przez pętelkę. Teraz łączę dwie części brzuszka za pomocą dwóch pętelek. Następnie układam skrzydełko, bo ono mi się troszeczkę w drugą stronę obraca. Łączę ją z brzuchem sowy, chwytam wszystkie sznurki razem i robię supeł. Sznurków jest sporo, więc niektóre mogą się wysunąć. Przekładam je osobno przez otwór węzełka i zaciskam. Staram się, by supeł był jak najwyżej, tuż przy skrzydełku i brzuszku. Teraz po kolei ciągnę każdy sznurek osobno, dzięki temu supeł się ładnie ułoży, wszystko się ładnie zaciśnie. Już widać koniec, muszę tylko przesunąć węzełek na głowie sowy w ten sposób. Teraz przyciąć sznureczki, które tworzą takie śmieszne uszka. Obcinam sznurki, a następnie robię coś w rodzaju cieniowania, czyli stopniowo je przycinam. Żeby końce sznurka się nie pruły, przypalę je odrobinkę. Sznurek jest syntetyczny, dzięki temu mogę go w ten sposób zabezpieczyć. Teraz sówka jest gotowa. Jeśli chcecie mieć takie kolczyki, zróbcie jeszcze jedną taką sowę, a następnie podczepcie za pomocą kółek montażowych bigle i gotowe. Myślę, że będą bardzo sympatyczne. A tutaj brelok. Za pomocą dużego kółka montażowego podczepiłam karabinczyk, także dużej wielkości. I teraz mogę podczepić sówkę do torebki lub kluczy. Na dziś to już wszystko. Życzę miłego zaplatania. Subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie, będzie nam bardzo miło. Pozdrawiam i do zobaczenia.